Dąbek.
Test kulek. Magic Puder.
Kiedy już w coś wchodzę, to tylko na 100%. Te wszystkie zasiadki i nieprzespane noce, by poprawiać swe PB. Zrobiłem magic proszek i dipy i kulki, pop-upy hakowe, wszystko top bez lipy, by usłyszeć centralkę. Odjazd się zaczyna, ją nakładam. Włączam swe kamery, by pokazać wam wszystko, jak walczę moim PB. I dron z góry kręci to wszystko. Wyciąga mnie z pontonem ten na wędce konisko. Bym tylko go scholował, by nagrało się wszystko. Gdy będę już ważył to moją życiówkę i będzie mieć z przodu czwórkę, to będzie rekord Polski, ale się nie zatrzymam i będę chciał rekord świata, by wystrzeliły niedowajarką oczy jak armata. A kiedy już osiągnę to wszystko, to będę musiał sam zrobić swoje łowisko. I co wy na to, bracia i siostry z wędkarskiej braci? Czy nie poniosło mnie za bardzo? Czy może to zrobić da się?